Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Ciekawskiego Kazika. Tym razem tu niespodzianka, box, <laughs> ale zawartość jest zupełnie inna niż, niż yy, dotychczas, ponieważ mamy tutaj boksa z książkami. Pomyślałem sobie, że nie tylko zwrotami konsumenckimi yy, człowiek żyje i znalazłem taką bardzo ciekawą yy, aukcję na O L X-ie, gdzie ktoś sprzedaje książki. Jeden box kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jest w nim dziesięć książek wydanych po roku dwutysięcznym. Yy, I teraz tak, tu są rzekomo dwa boksy, no bo ja dwa zamówiłem. Powinno być tu dwadzieścia książek. Nie mam pojęcia jakich. Czy to będą romanse, thrillery, książki dla dzieci, książki kucharskie, poradniki. Eee, nie mam, nie mam pojęcia. Eee, czyli co? No, trzeba się przekonać. Myślę, że cena jest bardzo atrakcyjna, no bo za książkę wychodzi dwa złote. Eee, no chyba tak tanio. No, nawet na przecenach w księgarniach książki są za pięć, sześć, siedem złotych, no ale dwa złote, no to wydaje mi się cena, cena bardzo dobra. Myślę, no mam nadzieję, że dwadzieścia książek, no to jakaś chociaż e, mi się spodoba, żeby sobie ją przeczytać. Tym bardziej, że za, za książkę, powiedzmy, dobrą, no to no cztery dychy do minimum trzeba dać, więc, więc to tak naprawdę dwadzieścia książek w cenie jednej jest. Czyli co, no, otwieramy. Myślę, że to jest nie lada gratka dla fanów e, literatury. No jest wypchane po brzegi książkami, także cieszę się. I co? No pewnie nie na temat każdej będę mógł coś powiedzieć. Książka numer jeden, Zaufanie. E, Reinhard Sprenger. Zaufanie jest lekarstwem na chorobę, która opanowuje świat biznesu. Bestseller niemieckiego eksperta z dziedziny zarządzania. No, no to... A, jak stan tych książek? A i tutaj są strony zagięte, ale to wydaje mi się, że to mogło się zagiąć. Ona była delikatnie otwarta w kartonie. Trzy strony, no jest pięć, pięć kartek yy, zagiętych. No a reszta wydaje się, że jest nówka sztuka. Nówka sztuka, także mamy książkę po polsku, ale niemiecką. E, Insta serial o ślubie. Warszawa, London. Roger Publishing. Co to jest? Jakieś tutaj na e, tylnej okładce jakby wpisy z Instagrama, ale widzę, że to jest opowiadanie. A to wyda, wydawa, wy, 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 wydała mama ginekolog. Przynajmniej taki jest y, y, adres strony podany. Więc mama ginekolog dosyć <laughs> sły, słynna persona, ale tam chyba, chyba, nie wiem, możecie mnie poprawić, ale wydaje mi się, że jakaś aferka z nią była, co? Tak mi się coś kojarzy. Macierzyństwo non-fiction. Relacja z przewrotu domowego. Joanna Juźniczko-Czeczot. <laughs> Relacja z przewrotu domowego, czyli no co się dzieje w domu, gdy przychodzi na świat dziecko, tak? No, Marlejek znowu się denerwuje. Mężczyzna i chłopiec. Tony Parsons. Literatura w spódnicy. I to jest dla pań, no bo jest napisane: drogie czytelniczki, przedstawiamy wam kolekcję bestsellerów literatury kobiecej ostatnich lat. To są tytuły, które zdobyły serca wielu milionów kobiet. No nie będę czytał, o czym to jest. Mężczyzna i chłopiec, ale na pewno, na pewno możecie sobie wygooglać, że tak powiem. Wydawnictwo Grek, to przecież ja w szkole takie, takie miałem <laughs> książki z wydawnictwa Grek. Lucy Maud Montgomery, Ania z szumiących topoli lektura. <laughs> Jest lekturka. Z takich lektur, pamiętam, szkolnych, to do dzisiaj najlepiej wspominam Tajemniczy Ogród. Jakoś tak to mi się bardzo spodobało. Bardzo, bardzo lubiłem tę historię. Colin był, nie? Ten chory chłopiec. Bardzo fajny. Czerń i pumpu, e, pumpura. <laughs> Czerń i purpura. Wojciech Dudka. Prawdziwa historia miłości młodego esesmana do żydowskiej więźniarki w piekle Auschwitz. Może być ciekawa książka tak naprawdę. Uuu. Piesek się zdenerwował. Marley, chodź. Chodź. No musimy przerwać. Marley, nie denerwuj się. Dobrze, mamy bestseller New York Timesa, czyli Zwykły Człowiek. Opowieść, która zainspirowała twórców filmu Hotel e, Ruanda? Tak? Ruanda. E, Rzeź w hotelu. Zanim rozpoczęliby rzeź w hotelu, musieliby pozbyć się mnie. To książka, która cię zawstydzi i podniesie na duchu. No, opis, opis bardzo ciekawy. Zwykły człowiek. Znaczy powiem wam tak, no. Wszystkie książki są do przeczytania, rzecz jasna. A tutaj <laughs> mamy naprawdę tych tytułów sporo. Agnieszka Błotnicka, Kiedy zegar wybije dziesiątą. I tutaj na okładce mamy dwie postaci, jakiś dwór trochę za mgłą. Troszeczkę na pierwszy rzut oka, nawet, nawet yy, ta czcionka, yy, kiedy, yy, kiedy zegar wybije dziesiątą. Ja wam pokażę tą czcionkę. Od razu na myśl yy, yy, przywodzi Harry'ego Pottera. Nie? Coś takiego. Janek jest przekonany, że czekają go najgorsze wakacje w życiu. Zamiast pojechać z kumplami na obóz sportowy, będzie się kisił z tatą w nudnym miasteczku. I do tego ten Kuba, typ profesorka, na którego towarzystwo został skazany. Chłopak nawet nie przypuszcza, że niebawem Kazimierz, o, jak już jest coś o Kaziku, to jest dobrze, nad Wisłą okaże się e, bazą szajki groźnych przestępców. Trochę mi to <laughs> wygląda na literaturę młodzieżową, no ale to nic, no. Jest, może być bardzo ciekawe. E, Sylwia Day, Dotyk Krossa. Widać, że tutaj była książka na jakiejś wystawce, bo jest y, taśmą przyklejona taka cenówka, ale ogólnie te książki naprawdę wyglądają na nowe. Widać, że są już pożółkłe, gdzieś, gdzieś na magazynie leżały. No jedne mniej, drugie bardziej. Ta na przykład jest zupełnie, wygląda jak nowa, zdjęta w księgarni spółki. Do tej pory ta i, i ta przed chwilą ta, e, kiedy zegar wybije dziesiątą, no są takie już pożółkłe, ale, ale nie są pozaginane, nic, nic z tych rzeczy, więc po prostu postarzały się w normalny, w normalny sposób. Dotyk Krossa. Dobrze. O, kolejna lektura. Co mamy? Ania z Avonlea. Avonlea, Avonlea. Nie wiem, takiej lektury to ja nie, nie przypominam sobie, żebym yy, miał w szkole. Teraz <laughs> może wyjdzie na to, że nie uważałem na polskim. No, może tak być. No. <laughs> Ale naprawdę nie przypominam sobie. Yy, chociaż do szkoły chodziłem no, już paręnaście <laughs> i dziesiąt lat temu, więc może, może się zmieniły lektury. Eee, Rzeczy nienasycone. Andrzej Czcibor Piotrowski. Cóż to za niesamowita polityczno-erotyczna baśń syberyjska, w której Bóg wygnania i lęk przed samotnością łączą się ze światłem miłości. Taki jest taka króciutka recenzja. E, No jest książeczka. Czemu by nie? Nie chce nam tutaj stanąć książka. Postawimy tak. O. Dobrze, jedziemy dalej. <clears throat> Joseph Finder, Człowiek firmy. Człowiek firmy. Kombinacja doskonałego stylu, wspaniałych postaci, yy, wysokoprocentowego napięcia. Finder przebojem wydziera się do czołówki współczesnych autorów powieści sensacyjnej. No to mamy i sensację. I tutaj naprawdę książka nawet nie pożółkła. No tutaj e, prawie na każdej książce są ceny. E, no jak to, jak to, jak to na, na książkach i naprawdę są ceny trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć złotych. Także no, fajnie, no. <laughs> Książka za dwa złote. Słuchajcie, <laughs> gdzie takie ceny dostaniecie? Sprawiedliwość owiec. Filozoficzna powieść kryminalna. Leonie Słom. Napisała też Folwark zwierzęcy i Wodnikowe wzgórze. O tym folwarku zwierzęcym to ja coś słyszałem. Nie czytałem, ale słyszałem. No i tutaj stan nie jest nowy, to nie jest nowa książka. Jest taka pożółkła. Tu widzę, że kartka coś jest zagięta, jedna, druga. No. I jest podpis. No, imię i nazwisko. No raczej, znaczy raczej nie, nie, nie przeczytam. Pani Aneta w każdym bądź razie była właścicielką tej książki, ja już bez, bez nazwiska. No, nie wiem, co się stało, że pani Aneta porzuciła <laughs> swoją książkę. O, tu mamy coś chyba dla dzieci, bo jest Disney, Violetta w moim świecie. Na podstawie popularnego serialu. Czyli to będzie, no, jeszcze czcionka taka wielka. O, jakieś zdjęcia są w środku. Kolorowe. A czyli dla dzieci książeczka. Dobrze. Nicholas Sparks Od pierwszego wejrzenia. I, i po okładce, gdzie pani stoi tyłem na tle morza, wnioskuję, że to będzie jakieś romansidło. Czy miłość od pierwszego wejrzenia jest naprawdę możliwa? No to już musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Ech. O. Insta serial o miłości, ale to nie jest ta sama książka, którą miałem tutaj.
No tu jest nawet, nawet, nawet inna kolorystyka. A, bo tu jest Inta, Insta serial o ślubie, a tu jest Insta serial o miłości. I to też jest w w w kropka mama ginekolog kropka p l. Dobrze. To też będzie coś dla dzieci, bo to jest Ludwik Jerzy Kern, Ferdynand Wspaniały. I książka z cyklu Cała Polska czyta dzieciom, czyli o piesku Ludwiku to będzie. No to jest książeczka dla, dla dzieci. Kolejna książka, Malowany welon. Malowany welon, czyli to też będzie coś o miłości, bo na okładce mamy panią z panem na czółenku, na rzece, gdzieś w Azji, tak mi się wydaje, po krajobrazie. Także pewnie, pewnie romansik, romansik taki lekki. Andrzej Pilipiuk, Kuzynki, Fabryka Słów. Kraków, początek dwudziestego pierwszego wieku. Splot przypadków prowadzi do spotkania trzech młodych kobiet. Wspólnie muszą podjąć wyzwanie i stawić czoła wrogom. Niezwykła książka, na której stronach alchemia sąsiaduje z informatyką, sztylet z bułatowej stali z kałasznikowem, a równie często używa się szabli i laptopa. Opowieść o dziewczęcej przyjaźni, odwadze, poświęceniu i magii. No tak, powiem tak, chyba nie w moim guście, ale... Ale czemu nie? I ostatnia książka już nam została. Ostatnia książka. E, Jacek Dehnel, Lala. I tutaj zdjęcie to jest no, takie jakby z lat dwudziestych dwudziestego wieku. Młoda dziewczynka z lalką, ale zdjęcie takie no, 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 z lat dwudziestych. A pan Jacek Dehnel urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Gdańsku i to jest poeta, tłumacz, prozaik, malarz. Ale coś o książce. Lalka to książka gadana, a zatem książka o wielu sprawach, o miłości, o rozmaitych odmianach, o chorobie, o odchodzeniu, o wielkich wojnach i japońskim szpiegu, piorunie kulistym i krowie w sałatkach. Także <laughs> można powiedzieć, że tematyka <laughs> może być tu poruszana dosyć, dosyć szeroka, aczkolwiek nade wszystko o bliskości, o tym, jakie, jak obce miejsca i osoby stają się nam bliskie dzięki opowieściom.
E, także no myślę, że przekrój no jest prawie pełen. No, nie ma poradników. Troszeczkę liczyłem na jakieś reportaże, ale, ale tego nie ma w ogóle. Ile jest tych książek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czyli zgadza się, jedna książka dwa złote. Słuchajcie, biorąc pod uwagę tą cenę, moim zdaniem naprawdę warto. E, jestem pewien, że wśród moich znajomych e, znajdą się osoby, które będą chętne, e, aby taką książkę dostać po prostu ode mnie. A jeżeli, jeżeli kogoś z Was interesuje któryś z tych tytułów, no to, to po prostu piszcie najlepiej na, na Facebooku, na Messengerze Ciekawski Kazik i, i wtedy się dogadamy. I co? Chyba tyle. No w następnym odcinku raczej już będą zwroty z Amazona, ale od czasu do czasu, żeby sobie życie urozmaicić, będą, będą boksy właśnie tego typu, czy tam poprzedni film z Avonu. No tak, żeby, żeby nie popaść w monotonię, nie? <laughs> To co? Chyba tyle na dziś i do następnego odcinka. Na razie.